Musimy od tego zacząć, że włosy są markerem stanu naszego zdrowia. I w jaki sposób to się dzieje? Włosy są wytworem naskórka i skóry i poprzez sieć naczyń krwionośnych są zaopatrywane w te wszystkie składniki dobre i niedobre, czasami w jakieś alergeny, czasami w jakieś hormony uwalniane pod wpływem stresu, które mają wpływ na kondycję łodygi włosa i to, co my widzimy na skórze głowy, tak naprawdę jest efektem tego, w jaki sposób pracuje nasz organizm.
Czyli sygnały w postaci wypadających włosów, łupieżu, łuski na skórze głowy. To są bardzo niepokojące sygnały.
Te dwa problemy, o których Pani powiedziała, to należałoby oddzielić, ponieważ kondycja skóry głowy jest też zależna od naszej pielęgnacji. W związku z tym na tą pielęgnację mamy duży wpływ i tutaj higiena okołomieszkowa, wiele osób to zaniedbuje. Kwestia szamponów dobieranych do skóry głowy, tak samo peelingi, tak samo różnego rodzaju wcierki, maski. Nie zajmujemy się tą skórą głowy, w związku z tym bardzo często te problemy są na podłożu braku higieny okołomieszkowej, natomiast faktycznie jeśli chodzi o rozwój samej brodawki włosa, samej łodygi włosa, to jest to uzależnione od naszego organizmu, od zaburzeń, od niedoborów, od poziomu stresu również. Na przykład jeśli włosy wypadają, jest to przewlekłe wypadanie, czyli trwające kilka tygodni, kilka miesięcy. To nie jest wtedy dobrym rezultatem sięganie po preparaty takie ogólnodostępne, ponieważ to nie jest nigdy terapia celowana. Włosy nam mówią, że w organizmie doszło do pojawienia się jakiegoś stanu zapalnego albo do uwolnienia nadmiernej ilości hormonu kortyzolu i w tym momencie naszym takim działaniem terapeutycznym powinno być działanie ukierunkowane na tą przyczynę problemu i tą przyczynę, żeby rozpoznać, musimy skłonić się ku diagnostyce właśnie. To jest to, do czego zawsze namawiam, kiedy są problemy ze skórą głowy, z włosami, to bez rozpoczęcia diagnostyki laboratoryjnej nie da się pracować skutecznie. Jest to niewykonalne.
O czym jeszcze mówią nam włosy? Że na przykład używamy właśnie złych kosmetyków, złych środków do pielęgnacji włosów.
Tak, stylizacja i to, w jaki sposób pielęgnujemy, na pewno wpływa na kondycję łodygi włosa. Jeśli regularnie suszymy włosy za pomocą gorącego powietrza, to wtedy dochodzi do szybkiego wyparowania wody z łodygi włosa i wtedy ten włos będzie nam się trudniej układał, ta fryzura będzie taka bardziej sianowata. A kwestia rozdwajających się końcówek to często też jest kwestia tego, że zbyt rzadko chodzimy do fryzjerów, zbyt rzadko je podcinamy, a włosy należy podcinać.
Czym zajmuje się trychologia? Jakich problemów notuje Pani najwięcej?
My, trycholodzy, zajmujemy się przede wszystkim kondycją skóry głowy i kondycją łodygi włosa, ale przez to, że jest to połączenie z organizmem, to musimy wpłynąć i obserwować całe zdrowie naszego organizmu. Z jakimi problemami najczęściej? Oczywiście wypadanie włosów, bo to są takie sygnały dla nas, kobiet, które nas najmocniej niepokoją tak naprawdę. Włosy kojarzą nam się z, mocno z aspektem estetycznym, tutaj mocno nawiązują do naszej atrakcyjności, w związku z tym o te włosy chcemy dbać. Natomiast również panowie mają problemy z wypadaniem włosów, to też warto jest zaznaczyć.
Jest już złoty środek przeciwko wypadaniu włosów.
Absolutnie nie ma złotego środka i to trzeba powiedzieć głośno, ponieważ bardzo często nam się wydaje, że chcemy taki złoty środek znaleźć.
Nie ma go i jestem pewna, że go nie będzie. W trychologii pracujemy poprzez pełną terapię, czyli mamy zalecenia dietoterapeutyczne, mamy wprowadzoną suplementację celowaną pod kątem naszych niedoborów, czyli wracamy do diagnostyki, mamy pielęgnację i w końcu mamy zabiegi trychologiczne, iniekcyjne. To są najbardziej skuteczne zabiegi.
Czyli co, zastrzyki w skórę głowy?
Mezoterapia igłowa w skórę głowy, dokładnie. To są zabiegi, które będą wzmacniały nam brodawkę włosa. Jeśli dochodzi do miniaturyzacji mieszka włosowego, czyli jeśli kurczy nam się brodawka, to wówczas my poprzez zabiegi chciałobyśmy wrócić do stanu anagenu, czyli do stanu wzrostu włosa, do tego, żeby tą brodawkę rozbudować i poprzez podawanie takich składników faktycznie ta brodawka ma możliwość rozbudowania i dzięki temu konsekwencją będzie to, że włosy przestają nam wypadać. Tak.
Z jakimi jeszcze problemami pani się styka?
To, co jest dla mnie takie zaskakujące w ostatnim roku, ponieważ jako, jako trycholog pracuję już cztery lata, coraz więcej dzieci i to dzieci od dwóch lat do piętnastego roku życia i tutaj różne patologie, łysienie plackowate, problemy z intensywnym wypadaniem włosów, więc faktycznie ten sposób, w jaki my aktualnie żyjemy, również ma odzwierciedlenie na poziomie organizmu dziecka.
Poza tym różnego rodzaju choroby wewnętrzne, nieprawidłowe funkcjonowanie tarczycy też się odbija na ilości i jakości włosów.
Tak, hormony tarczycy należą do hormonów najbardziej aktywnych biologicznie, w związku z tym na mieszek włosowy mają ogromny wpływ. To, jakie przyczyny najczęściej stoją za wypadaniem włosów, to faktycznie jest zaburzona praca tarczycy. Tutaj też mówimy o autoimmunizacji, czyli na przykład chorobie Hashimoto, bardzo popularnej aktualnie, albo też różnego rodzaju niedokrwistości z niedoboru żelaza, niedobór ferytyny, niedobór witaminy B dwanaście, to najczęściej.
Co jesteśmy w stanie sami odczytać spośród sygnałów, które włosy nam przesyłają? Kiedy powinniśmy się zaniepokoić i szukać pomocy?
Kiedy proces wypadania włosów trwa dłużej niż trzy cztery tygodnie i on ulega nasileniu, lub kiedy pojawiają się zmiany takie idiopatyczne na poziomie skóry głowy, dochodzi do swędzenia, dochodzi do pojawienia się krost, do zaczerwienienia, to wówczas zgłaszamy się do trychologa, który już podejmuje odpowiednią terapię, ale na początku zawsze w trychologii też diagnozujemy skórę głowy za pomocą mikrokamery i to jest badanie bardzo ważne. Same sobie nie określimy w taki sposób kondycji skóry głowy.
Kiedy do trychologa, a kiedy do dermatologa?
Ja powiedziałabym zawsze na początku do trychologa, wtedy kiedy coś nam zaczyna niepokoić, a dobry trycholog zawsze wtedy, kiedy wie, że to są problemy większej natury, bardziej złożone, odeślę do dermatologa i taka zawsze powinna być kolejność. W drugą stronę, kiedy pacjenci do mnie trafiają od dermatologa, to często się okazuje, że te preparaty, które zostały włączone, one już w jakiś sposób też nam zdążyły podrażnić skórę głowy, więc zawsze kolejność trycholog, a później dermatolog.